Mówimy tutaj tak naprawdę od pańskiej decyzji. To jest kwestia spłacania odsetek od ukraińskiej pożyczki.
Panie redaktorze, panie redaktorze, czy pan, czy pan na poważnie pyta?
Dlaczego pan podjął tę decyzję?
Przecież początek wojny, początek wojny to była sytuacja zupełnie nieporównywalna z tym, co mamy dzisiaj.
Tak, jak najbardziej.
Nie jest to żadna ukraińska pożyczka, tylko to jest pomoc, którą cała Unia Europejska kierowała w stosunku do Ukrainy. No możemy powiedzieć, że w dwudziestym drugim roku trzeba było zostawić Ukrainę i żadnej pomocy do Ukrainy nie kierować, ale wtedy mielibyśmy ruskie wojska nad granicą z Polską.
Czyli nie żałuje pan tej decyzji?
Nie było żadnej specjalnej decyzji, to znaczy po prostu Unia Europejska i, przy, i wszystkie państwa Unii Europejskiej spłacają część, która przypadała na każde państwo członkowskie. To jest tak, jakby powiedzieć, czy nie żałuję tego, że wspieraliśmy Ukrainę, aby ona nie padła pod ciosami rosyjskiej armii. No nie, nie żałuję.
Okej, politycy Konfederacji, dzięki którym wasz kandydat Karol Nawrocki wygrał wybory, uważają, że Polska nie jest tak bogatym krajem, aby spłacała pożyczki zagraniczne e, zaciągnięte przez Kijów. Pan poseł Berkowicz mówi, że jedyne co mamy z tego jako Polska mamy, to, cytat, czasem jakiś ambasador na nas napluje.
Wszystko to, co pan mówi, jest kwestią przedstawienia kontekstu. Bardzo proszę, żeby słuchacze się zapoznali z kontekstem. Kontekst jest taki, że wszystkie kraje Unii Europejskiej odpowiadają za część um, pomocy, której Unia Europejska również udzielała Ukrainie.
Czyli politycy Konfederacji nie wiedzą, o czym mówią.
I Polska uprawia, i Polska odpowiada za część tej pomocy. Być może ktoś się nie zapoznał z kontekstem. Bardzo proszę o zapoznanie się z całością.
W sądzie.